Puls 2. Da, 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 da. Puls 2.
Reklama.
Puls 2.
Reklama.
Puls 2.
Reklama.
Puls 2.
Na ile? SpongeBob Kanciastoporty. Od poniedziałku do piątku o 18 w Pulsie 2. Filmy na dzień dobry tylko w Pulsie 2. Jutro najpiękniejsze baśnie braci Grimm, Braciszek i siostrzyczka, Królewna Śnieżka, animacje Disneya, Kopciuszek Spełnione marzenia, Księżniczka i żaba, Asterix w Brytanii.
Zwyciężymy ich!
Udany początek dnia
To świetna zabawa!
Widzisz, marzenia się spełniają.
tylko w Pulsie 2. 13:55 w Pulsie 2 Mała Syrenka 3 Dzieciństwo Ariel. W poniedziałek o 14:00 Kot w butach na Dzikim Zachodzie, a we wtorek o 14:00 Księga Dżungli.
Już za chwilę w Junior TV Atomówki. Trzy siostry obdarzone supermocami. Następnie SpongeBob Kanciastoporty. Przygody na dnie oceanu. A zaraz po nim Pingwiny z Madagaskaru.